Dzień dobry, dzień dobry, to Samurai Cop, jego peruka i jego partner Frank Washington. Samuraj jest człowiekiem wielu talentów. Mówi po japońsku,
What does katana mean?
It means Japanese sword.
jest mistrzem sztuk walki
Uncuff him! I'm in, uncuff him!
i ma niemal bondowski talent do uwodzenia.
You out or in?
Baby, I'm always in.
Samurai Cop to film irańskiego reżysera Amira Shervana. Połączenie słabej znajomości języka angielskiego, niezrozumienia amerykańskiej kultury i braku budżetu na realizację sensownych scen akcji tworzy film tak koszmarny, że nie można się od niego oderwać. Odnaleziony przypadkiem w magazynie ze starymi taśmami filmowymi, został wydany na D V D i zdobył popularność dzięki nocnym seansom w kinach studyjnych. Wcześniej nigdy nie miał premiery kinowej, a egzemplarze oryginalnego V H S można odnaleźć w Niemczech, Francji, a także w Polsce.
I want him dead. I want his head cut off and brought here. I want his head on this piano.
Warto zobaczyć, w jaki sposób Samurai Cop psuje swoje najważniejsze sceny. Weźmy spotkanie bohatera z jego wrogiem. Ten bardzo istotny dla fabuły każdego filmu moment musi zawierać trzy podstawowe elementy. Pokazanie, co złego jest w złoczyńcy i dlaczego trzeba go zniszczyć, dlaczego nasz bohater jest jedynym, który jest do tego zdolny i jaka jest jego motywacja, aby tego dokonać. Co nikogo nie zaskoczy, nikt w Samurai Cop nie zbliżył się nawet do przedstawienia czegokolwiek.
I'm a cop.
Ta scena z jakiegoś powodu została nakręcona w trzech różnych miejscach. Gang siedzi w restauracji, samuraj odpowiada mamrocząc do kamery w zupełnie innym miejscu i czasie, a Frank próbuje zareagować na to wszystko, gdy w rzeczywistości aktor, który wcielał się w tę rolę, nie wiedział, na co ma reagować. To wszystko dało nam prawdopodobnie najgorszy filmowy monolog w historii kina.
Now, I'm telling these son of a bitches that we respect the Japanese of this country who are honest businessmen. And yeah, this is the land of opportunity for legitimate business, not for death merchants who distribute drugs to our children through schools and on the streets. Now, I'm telling these motherfuckers that if they continue killing our children to make their precious millions that they deposit in their secret Swiss bank accounts, Counselor, before your lawsuit even gets off the court clerk's desk, I'll have their stinking bodies in garbage bags and ship 'em back to Japan for fertilizer. Got it?
Samurai Cop to niszczyciel marzeń. Matt Hannon, który wcielił się w tytułowego samuraja, był debiutantem z nadziejami na aktorską karierę, której nigdy nie zrealizował. Jedna z aktorek przez ten film miała wyjść z kina porno do normalnego kina, jednak nigdy jej się to nie udało. Nikt w zasadzie nie wie, co stało się z reżyserem. Dwa z filmów, które stworzył w U S A, nigdy nie zostały wydane, nie mówiąc już o osiągnięciu jakiegokolwiek sukcesu. Nie można zapominać, że Samurai Cop przede wszystkim próbuje być filmem akcji. Od pierwszych scen widać jednak, że nie może się to udać. Pościg, który oglądamy, jest boleśnie przyspieszony, a do tego nie było szans na zdobycie pozwolenia na zamknięcie ulicy, więc wszystko odbywa się bez przekraczania dozwolonej prędkości. Scena kończy się eksplozją oraz panem, który płonie. Pan, który płonie, szybko zapomina, że jest w filmie i patrzy, czy aktorom udało się go zgasić, co nie powinno dziwić, bo na planie nie było jakichkolwiek zabezpieczeń na wypadek, gdyby pojawiły się jakieś problemy. Same sceny walki nie mają żadnej choreografii. Jak w filmach Eda Wooda aktorzy wywijali rękami w bezsensowny sposób w nadziei, że reżyser zauważy jakieś błędy. I podobnie jak Ed Wood, Shervan nie zauważył niczego.
Stay back. This guy's mine.
Dlaczego Samurai Cop istnieje? Bo młody aktor uwierzył, że dostanie głównej roli w Hollywood to prosta sprawa, a reżyser chciał pokazać kulturę zachodnią i japońską, nie wiedząc nic o żadnej z nich. Doświadczenie z Iranu nie pozwala na nic, gdy chcesz tworzyć kino na zachodzie. Amir Shervan był nieświadomy podstaw tworzenia filmów i dlatego Samurai Cop stał się perfekcyjnym koszmarem.